Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnych naszych zajęciach. Jak wiecie, zbliża się Dzień Taty. I właśnie dzisiaj będziemy robić taki prezent własnoręcznie wykonany dla taty na Dzień Ojca, tak? Ponieważ, jak wiecie, Dzień Taty jest kiedy? dwudziestego trzeciego czerwca, czyli w tym roku wypada to we wtorek, czyli jutro. Więc zabieramy się do pracy. Będziemy potrzebować klej, tak? Taśmę taką bezbarwną, może być i kolorowa, ale ja mam bezbarwną. Rolkę po papierze toaletowym. No i jakiś kolor. Ja wybrałam niebieski, no bo myślę, że będzie fajnie komponował się z kolorem białym, którego też potrzebujemy. Kartkę, nawet nie całą. Dobrze, czyli podsumujmy jeszcze raz. Rolka, klej, taśma, kolorowy karton, nożyczki i biała kartka. I coś do pisania, najlepiej czarnego. Dobrze, moi drodzy. To pierwsze zadanie jest odrysować rolkę, czyli kółeczko, na białej karteczce. Odrysowujemy i wycinamy to kółeczko, ponieważ będzie to spód naszej rolki. Będziemy zamykać tą rolkę i wycinamy to kółeczko. I właśnie do tego kółeczka potrzebna jest nam taśma, która przyklei nam, przymocuje to kółeczko do rolki. I teraz kładziemy kółeczko na rolkę albo rolkę na kółeczko i odklejamy taśmę i będziemy przyklejać to kółeczko. Nie za dużo tej taśmy, taki krzyżyk sobie zrobimy, żeby się utrzymało. O, ja sobie zrobię tak. Zobaczcie. Biorę kółeczko. O, taśma mi spadła, zaraz będę szukać. Biorę kółeczko, taśma na, kółeczko na środek, na taśmę i przyklejam do rolki. O, z jednej strony i z drugiej strony. Op, już mamy przyklejone. I jeszcze z drugiej strony będziemy robić.
Jest. Przykleimy teraz znowu taśmę. Op. Teraz na krzyż. I mamy przyklejone, tak? Trzyma się. Dobrze. Teraz musimy odmierzyć taki dość spory pasek o szerokości naszej rolki. Czyli przykładamy do papieru, o, do białej kartki i zaznaczamy, jak długa jest nasza rolka. I tak będzie nam potrzebny właśnie taki pasek. Możemy sobie pomóc linijką albo na przykład jakimś zeszytem odrysować linię prostą, albo może Wam pomóc ktoś dorosły, ale myślę, że sobie dacie radę. I wycinamy taki prostokąt, żeby okleić rolkę. Może być dłuższy. Jest. I teraz będziemy zawijać rolkę. Zobaczymy, ile nam tam wyszło. O. I przyklejamy ten pasek. Można za pomocą taśmy, ale myślę, że lepiej będzie wyglądało za pomocą kleju. Ok, czyli kleimy. Nie dajemy aż tak dużo kleju, ale troszkę. Hop, hop. I przyklejamy. Oklejamy naszą rolkę dookoła, żeby miała ładny, biały kolor. Ciekawa jestem, czy już się domyślacie, jaki prezent wykonujecie. Dobra, ja już mam przyklejone. Zobaczcie, tutaj taki równy paseczek jest. O, zobaczcie, równa taka kreseczka. Tak fabrycznie wykonana karta, prawda? Kartka papieru. I to będzie nam służyło do takiej linii guzików, które sobie wytniemy z kolorowej kartki. Wycinamy, myślę, że sześć albo cztery guziczki, czyli składamy sobie, żeby za jednym razem wyciąć większą ilość guziczków, tak? Wycinamy kółeczka małe.
Możecie także przykleić swoje własne guziczki, tak? Prawdziwe, o tak. Ale równie dobrze można wyciąć je z papieru. I rysujemy takie kropeczki, jak na guziczkach są, tak? Takie otworki. Rysujemy wszędzie. Dobrze. I już nasze guziczki są gotowe. A teraz będziemy robić co? Co jeszcze nam brakuje? Już pewnie wiecie, co robimy. Brakuje nam kołnierzyka, więc uwaga. O szerokości centymetra mniej więcej wycinamy paseczek biały. O, zobaczcie. I składamy, tak zaginamy w ten sposób. Zobaczcie, składamy róg do rogu. O, hop. I zginamy tak karteczkę, że nam powstał ładnie, zobaczcie, taki kołnierzyk. Widzicie? I ten kołnierzyk razem z guziczkami będziemy przyklejać, zobaczcie, tutaj na linii, czyli najpierw kołnierzyk przyklejamy, op, na środeczku, hop. Ten kołnierzyk może tak odstawać, bo wiadomo, naprawdę kołnierzyk troszkę odstaje. No i teraz przyklejamy po kolei guziczki. I zobaczcie, guziczki przyklejamy przed tą linią, przy tej linii. Hmm? Nie na linii, tylko przy linii. Tak jak zerkniecie, jak wygląda naprawdę koszula, tak? To przy tej linii są guziczki. Przy takim rozpięciu koszuli, tak? Dobra. Kolejny guziczek. I jeszcze. O, za dużo kleju. Dobra. Hop. I myślę, że już tych guziczków wystarczy. A teraz jeszcze wykonamy Ozdobne szelki do tej koszuli. Z koloru tego, którego wykonywaliśmy guziczki, wycinamy taki długi, dość wąski paseczek. O, na szelki, tak? Mamy paseczek. I teraz mierzymy, jaka jest długość naszej rolki. Przykładamy sobie, tak, tutaj i obcinamy na długość naszej rolki. I wykonujemy jeszcze jeden taki paseczek. Bo jak wiemy, z dwóch stron mamy szelki, tak? Wycinamy i przyklejamy te szelki nasze. Z jednej strony kołnierzyka i z drugiej strony kołnierzyka. I nasz prezent jest już gotowy prawie. O, mam jedną szelkę. I teraz przyklejam drugą szelkę. Czy wiecie, co to takiego jest? To jest koszula prezentowa dla taty na Dzień Taty. Ale do czego ta koszula może służyć? A no zobaczcie. Taka koszula może być na przykład pojemnikiem na ołówki albo na długopisy dla naszego taty. Mam nadzieję, że ucieszy się z takiego prezentu. Koniecznie z tyłu podpiszcie, że to jest od Was, a na pewno będzie to ładnie wyglądało. Podzielcie się Waszymi prezentami, zróbcie zdjęcie i pokażcie, jak Wam wyszło. Okej, pa pa!